Witam Państwa, zapraszam serdecznie do Domu Kultury, do Sokólskiego Ośrodka Kultury, do kamienicy Tyzenhauza, konkretnie do sali wystawienniczo-konferencyjnej, w której możemy obejrzeć bardzo ciekawą wystawę podsumowującą sezon działalności kół plastycznych dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. To tak jak rok szkolny, tak, tak my mniej więcej liczymy sezon naszej działalności. Wystawa dotyczy, że tak powiem, sztuk plastycznych, bo można tu zobaczyć grafikę, można też zobaczyć, obejrzeć ciekawy rysunek węglem, ciekawy rysunek ołówkiem, można też no, obejrzeć ciekawe prace malarskie, też w różnych technikach, począwszy od akwarelki, kończąc na e, pracach olejnych, ale też można zobaczyć ciekawą ceramikę, natomiast rzeźbę. Tutaj mamy przykłady rzeźby i pracę z dorosłymi prowadzi instruktor pan Zdzisław Muszler. Ja natomiast zajmuję się grafi- grafiką warsztatową, a w szczególności linorytem, i prowadzę zajęcia z dziećmi. Wystawę możemy oglądać do końca roku szkolnego, czyli do dwudziestego trzeciego czerwca, i bardzo, bardzo bym chciał widzieć tu na tych wystawach właśnie zorganizowane grupy dziecięce ze szkoły. No, jeszcze jest możliwość obejrzenia sobie bardzo ciekawej wystawy. Spektrum, że tak powiem, wiekowe zaczyna się od sześciu lat, a kończy się na sześćdziesięciu sześciu, czyli mamy tu pracę i dzieci, które uczęszczają na kółka, jak też no już seniorów, nazwijmy to. Także przekrój wiekowy jest bardzo szeroki. Od przyszłego roku bardzo chętnie zapraszamy od września na zapisy do właśnie tych kół zainteresowań, w szczególności kół plastycznych. Mamy trzech instruktorów, którzy będą prowadzić te zajęcia, także bardzo serdecznie zapraszam.